W Stanach w latach czterdziestych to ci ludzie, którzy grali i słuchali muzyki jazzowej, to oni mówili na ludzi, którzy nie słuchali takiej muzyki i przez to byli nie cool, że nie byli cool, bo jak może być cool, jak nie słuchasz muzykę jazzową, to właśnie ci ludzie mówili na tych ludzi, którzy nie byli cool, mówili, że oni są square, albo że oni są squares. I może wiesz, że square to jest kwadrat. To jakby oni powiedzieli he is a square, to znaczy, że on jest kwadratem. Ale jakby powiedzieli he is square, to to znaczy, że on jest kwadratowy. I dlatego słowo a jest ważne. I z tego, co rozumiem, w latach czterdziestych to chyba większość tylko czarni ludzie grali i słuchali jazzowej muzyki. Albo może biali ludzie, którzy byli tacy alternatywni. I jak nie lubiłeś jazzowej muzyki, bo wtedy, wiesz, to było takie szaleństwo, to jak tego nie lubiłeś, to byłeś uncool, byłeś bardzo nie cool. I właśnie ktoś, kto nie jest cool, jest square albo a square. I ogólnie przez całą amerykańską historię to najnowsze i najbardziej cool slangowe słowa pochodzą od czarnych Amerykanów. Same słowo cool pochodzi od czarnych Amerykanów. I było wiele lat, kiedy biali ludzie nie używali te słowa, a tak z dziesięć dwadzieścia lat później biali ludzie też zaczęli używać te słowa. I tak było z cool. Teraz słowo bruh jest dosyć popularne, ale czarni Amerykanie to używali dwadzieścia lat temu, może więcej. I teraz jest dosyć popularne wśród młodych, białych Amerykanów. I tak właśnie było ze slangowym słowem square, albo to be square, albo to be a square. I dopiero w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych biali Amerykanie i tak ogólnie amerykańskie społeczeństwo zaczęło używać słowo square jako ktoś, kto nie jest cool. To ludzie by powiedzieli na przykład don't be a square. Nawet była taka scena w tym filmie Pulp Fiction. Może znacie ten film, to był film Tarantino. Tylko nie wiem, jak wy przetłumaczyliście Pulp Fiction na polski. Może miąższ fikcja albo fikcja miąższowa. Ale była scena w tym filmie, gdzie Uma Thurman powiedziała do John Travolta don't be a... i potem zrobiła tak palcami. I na ekranie narysowali a square, to znaczy kwadrat. Tylko problem był taki, że ona naprawdę nie narysowała kwadrata. Jak dobrze pamiętam, to ona tak palcami pokazała a rectangle. Ja nie wiem, jak się mówi rectangle. Okej, teraz widzę. Prostokąt. To ona mówiła don't be a square. To znaczy, że tak nie bądź Nie wiem, jak mówicie, lamusem albo coś takiego. To pytanie jest, czy ludzie w Stanach nadal używają słowo square w taki sposób. Myślę, że za często nie, ale na pewno gdzieś to usłyszysz. I myślę, że każdy w Stanach wie, co to jest. Też jest takie powiedzenie be there or be square. To znaczy bądź tam albo bądź kwadratem. I też myślę, że rzadziej ludzie to używają w Stanach, ale każdy to zna i może by to powiedział jako żart. I często to się używa, jak jest jakaś zajebista impreza i mówisz wtedy: hey, be there or be square. I to po prostu znaczy, że bądź na tej imprezie, albo tylko ludzie, którzy nie są cool, nie przyjdą na tą imprezę. To teraz wiesz, co to znaczy, jak ktoś mówi, że ktoś jest square albo a square. I może nawet zaczniesz mówić be there or be square. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś, i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.